Niczego jej już nie powiem.
Możemy jedynie przeczekać. Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Wszystko w porządku?
Dzięki za ratunek. Nie wiem, jak długo bym tutaj jeszcze wytrzymał.
Co się stało? Skąd tutaj tyle szczurów?
Zwykle radzę sobie ze szczurami całkiem nieźle, ale pewien kupiec zaoferował mi magiczny instrument, dzięki któremu szczury miały się mnie słuchać. Gdy próbowałem jego działania, to okazało się, że dźwięk instrumentu nie tylko rozjuszył gryzonie, ale też zwabił pozostałe z całej okolicy. W ostatniej chwili udało mi się wskoczyć na podwyższenie, ale zablokowałem mi drogę ucieczki. Gdyby nie ty, pewnie zjadłyby mnie żywcem.
A nagroda?
Nie mam złota przy sobie, bo żyję od wypłaty do wypłaty, ale weź to. Co prawda jest bezużyteczny, ale może uda ci się sprzedać ten instrument. A najlepiej jakbyś go wetknął temu kłamliwemu Hugh.
Przynajmniej jest.
Nikomu tego nie powtarzaj.
To było przecież jasne.
Słyszałam co innego.
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Doprawdy? A to ciekawe.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Gdybym sama tego nie widziała.